BMW R1300 GS. Oczywiście wersja Adventure w automacie. Nie mogło być inaczej. W końcu nowy model z nową skrzynią biegów i taki też właśnie do nas został dostarczony w ramach zabezpieczenia lakieru. Niestety tutaj zdarzyła się mała wtopa, dlatego że właściciel nie zdążył dojechać do nas na czas względem tego, jak maszyna była jeszcze nowa. Doszło do delikatnego uszkodzenia lakieru, natomiast na szczęście po zrobieniu delikatnej zaprawki, no niestety ślad został, ale już został troszeczkę też zminimalizowany. Ja natomiast wzywam Was do tego, żeby jak już rozważacie zabezpieczanie swoich pojazdów, czy to samochodowych, czy motocyklowych, no to rozważajcie to od razu po zakupie. Wówczas możecie mieć pewność, że tego typu prace z aplikacją bezbarwnych folii ochronnych przejdą w 100% bezinwazyjnie, to znaczy bez zbędnych śladów. No i w przypadku tego GS-a tak naprawdę udało się wszystkie elementy okleić, poza właśnie tym jednym drobnym, delikatnym mankamentem, w sposób bezinwazyjny. Oczywiście tutaj korzystaliśmy z gotowych formatek. Jest to dosyć istotne, żeby rzeczywiście pokrycie tych elementów zostało spełnione w 100% prawidłowo, no i też przede wszystkim jak najmniej inwazyjnie. Jeżeli chodzi o tego GS-a, za dużo lakierowanych elementów tutaj nie ma. Mamy wersję Triple Black, no ale rzeczywiście tego czarnego lakierowanego połysku no nie uraczy za dużo. No i muszę przyznać, że dużo przyjemniej mi się pracowało przy tego typu sprzęcie niż na przykład w poprzednim odcinku. Pokazywałem Wam M1000XR, gdzie tych lakierowanych dodatków było naprawdę multum. No i do tego formatki, które nie do końca pasowały. Tutaj formatki były perfekcyjne, mamy formatki dolegające idealnie do każdej krawędzi, w związku z czym nie trzeba było praktycznie w ogóle używać nożyka do docinania ewentualnych nadmiarów. Tutaj faktycznie pokrycie jest stuprocentowe, a jednocześnie bardzo precyzyjne, dzięki czemu bardzo estetycznie również zostało to wykonane. Jeżeli chodzi o samą aplikację, mamy również szwy łączące w pewnych miejscach. Chodzi o to, że jest to technika aplikacji folii w sposób możliwie najbardziej rozprężony, tak żeby żadna połać nigdy nam nie prężyła, nie wstawała, czy to właśnie od nagrzania z silnika, czy od słońca. Tego typu aplikacja, jeżeli jest zrobiona prawidłowo, również będzie prawidłowo wyglądała, natomiast to, co będzie ją wyróżniało najbardziej, będzie estetyka trwałości po latach. Co prawda tutaj do pełni szczęścia okleiliśmy również reflektor oraz ekran folią matową. No, przy ekranach z BMW to raczej każdy właściciel zdaje sobie sprawę, jak się użytkuje tego typu sprzęt. No, nie jest to nic przyjemnego, każda plamka po prostu zostawia takie fioletowe ślady. Nie mówię, że nie można tego wytrzeć, natomiast jest to dosyć uporczywe. A w przypadku folii matowej mamy święty spokój tak naprawdę już do końca życia tego ekranu. A jeżeli zadalibyście sobie pytanie, czy warto okleić tego typu sprzęt? Słuchajcie, u nas zabezpieczenie GS-a w całości, to znaczy lampa, czy czarne elementy lakierowane, czy właśnie bak ten w takim pięknym, szczotkowanym wykończeniu metalowym, ale również lakierowanym, koszt 1500 zł. Oczywiście mówimy tutaj o cenie razem z przygotowaniem nowego sprzętu. Należy mimo wszystko przeprowadzić odpowiedni proces dekontaminacji, oczyścić, odtłuścić i wówczas można tego typu pracę wykonywać. Ja oczywiście Odpowiem Wam na pytanie, czy warto tego typu sprzęty zabezpieczać. Kwota to jedno, ale sami zwróćcie uwagę. Pokażę Wam teraz przebitki z Hondy CBR, która w końcu do nas trafiła po naprawie. Naprawa polegała oczywiście na tym, że doprowadzaliśmy motocykl po szlifie do jego pierwotnego stanu, natomiast jedna z owiewek została w przypadku tego wydarzenia uszkodzona. Co prawda został ten motocykl pierwotnie, fabrycznie od nowości oklejony i wówczas właśnie tylko okleina, sama folia delikatnie została po prostu zatarta. Co prawda samo zatarcie to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie pewien osad, który zapewne zmyjemy z tej folii i wówczas naprawy folii nie będziemy musieli w ogóle wykonywać. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że element ten kosztuje ponad 5000 zł w autoryzowanym serwisie. Nie ma oczywiście zamienników, jest to zbyt nowy sprzęt, żeby szukać czegoś w aftermarkecie. Więc posiłkujemy się tylko i wyłącznie zakupem na fakturę nowej części. Ponad 5000 zł w ramach tego, że 800 zł kosztuje oklejenie tego typu owiewki. No i co istotne, wcale ta folia nie została zniszczona na tyle, że należy ją wymieniać. Natomiast ubezpieczalnia zakwalifikowała element jak najbardziej do wymiany. I co to oznacza? Generalnie oznacza to nic innego jak to, że dostajemy 5000 zł na nową część. Taka w końcu została wykazana przez autoryzowany serwis. Ubezpieczalnia pokryła te szkody, a my tak naprawdę za całą tą równowartość 5000 zł możemy doprowadzić detailingowo motocykl do stanu idealnego. Oczywiście tam doszło do wielu innych uszkodzeń, natomiast większość siły uderzenia przyjął na siebie crashpad i tym samym mocno zabezpieczył wszystkie istotne podzespoły. Co prawda wiadomo, delikatnie dekielek się porysował, wahacz delikatnie też jest porysowany, natomiast nie licząc właśnie tego typu kosmetycznych uszkodzeń, nasze owiewki również są całe. Wiadomo, delikatnie przytarła się o asfalt, natomiast jak możecie zobaczyć, folia w zupełności wytrzymała cały ten impet, dzięki czemu nie musimy się martwić o dodatkowe koszty. No i nie oszukujmy się, mówimy tutaj o jednym elemencie, który mógł zostać uszkodzony za wartość około 5000 zł. W przypadku BMW zapewne wartość tych podzespołów znacząco przekraczałaby kwotę, o której wspomniałem, a patrząc na koszt samego zabezpieczenia lakieru, no są to wartości moim zdaniem wprost wskazujące, że warto tego typu sprzęty zabezpieczać. Ja oczywiście zachęcam, żeby zabezpieczać również samochody. No ten, który za mną stoi, ponad 1 000 000 złotych w salonie, w związku z czym no, byłoby to nieracjonalne nie zabezpieczać jego powierzchni. Oczywiście 911 doczekała się swojej kolejki u nas w grafiku na zabezpieczenie całościowe lakieru bezbarwną folią ochronną. Jest to jedna z usług, które najczęściej wykonujemy u nas w studiu, dlatego Was też zachęcam, jeżeli jesteście zainteresowani czy to z motocyklem, czy z jakimś ciekawym pojazdem, abyście wysyłali do nas zapytania na maila, czy też dzwonili w celu uzyskania odpowiedniej oferty. Jeżeli chodzi o motocykle, te sam osobiście jako właściciel oklejam bezbarwną folią ochronną i nie wynika to z tego, że moi pracownicy nie są do tego zdolni. Chodzi o to, że mam sentyment duży do motocykli, sam jestem zapalonym, świeżym dosyć motocyklistą, w związku z czym sentymentalnie również podchodzę do tego typu pracy. Jest to dla mnie czysta przyjemność, więc mam nadzieję, że i dla Was będę mógł coś ciekawego przy Waszych sprzętach zrobić. Zapraszam serdecznie do kontaktu, nie tylko z motocyklami, zapraszam również z samochodami.